Witam serdecznie, z tej strony Baca. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, gdzie zbierać maski do misji Mystery of the Mask, którą zleca nam Dorik Oakenshield. Jesteśmy w tym miejscu. Dorik Oakenshield to jest Westwind Quarry. I on nam, gdy będziemy z nim rozmawiać, on nam zleca zebranie trzech masek tu w kamieniołomach. Pierwszą maskę już macie tutaj do zebrania, w tym miejscu właśnie. Ją mieli. Drugą macie tutaj w rogu maskę, a trzecią macie tutaj zebrania. Tu jest, na tym obszarze jest sporo mobów, 14-15 poziom przeciwników, więc trzeba uważać. I potem jak bierzemy tą maskę, znaczy te maski, to oddajemy jemu.
Keep your ears. I'll do it. Don't sneak.
I mamy misję gotową. To tyle w tym materiale.